Pytamy klienta, co chce osiągnąć. Wyceniamy oczywiście taki audyt, podpisujemy umowę, NDA, zamówienie, obiecujemy, że mamy ubezpieczenie cyber, pokazujemy to ubezpieczenie, planujemy, te wszystkie rzeczy bardzo długo często trwają. I ja mam wtedy zawsze takie przemyślenie, że jak najbardziej jest to wartościowe, żeby mieć dobrze zbudowaną umowę, zamówienie, mieć podpisane NDA i tak dalej, tylko zawsze na tych przeciągających się dyskusjach, takich bym powiedział compliance'owo-prawno-papierowych, <laughs> trochę mi się chce śmiać, no bo przestępcy nas o te rzeczy nie pytają, tylko po prostu walą w naszą infrastrukturę, w nasze aplikacje i jakby NDA ich nie obowiązuje. Ale jak już się z tym klientem dogadamy, jest umowa, jest NDA, wszyscy wiedzą, co będzie robione, no to wewnętrznie robimy kick-off brainstorming i się zastanawiamy, dobra, klient z takiej branży, najważniejsze dla ciągłości działania jest to, robimy pentest black boxowy, robimy pentest grey boxowy albo jeszcze jakiś inny. Pentesterzy wszyscy, z którymi pracuję, mają takie obawy, a czy coś znajdziemy, może ta aplikacja będzie super napisana i wiesz, Bartek, no wiadomo, że z twojej perspektywy jako kierownika audytu to fajnie, jak klient usłyszy, że wszystko jest ok, na zielono, ale to nas znowu stresuje, no bo my jesteśmy dobrzy goście i chcielibyśmy, żeby tam było wszystko na czerwono, wiesz, jakieś zaawansowane XSS-y, race condition i tak dalej, i tak dalej. Ja do nich mówię, dobra, spokojnie, zacznijmy ten audyt. Okej, zaczynamy. No i generalnie my się przygotowujemy. O, udało mi się, Krzychu, mi się udało od razu. My tutaj wyglądamy generalnie w tym teamie, kick-offując się troszeczkę jak ci agenci szeryfowi, no a później dosyć często okazuje się, że klientów jest chrupka zamiast kłódki.